Best friends forever, forever and ever. No, no, no matter what, we stick together. Me and my girls, we're best friends forever.
Wow!
When I'm alone on a dark and rainy night,
Cześć, dziewczyny! <laughs> Och, Emma.
If I get lost and have nowhere to go, there is one thing I'll always
Cześć, Andrea! Cześć!
Ups and downs, if I call your name. Best friends forever, forever.
Bardzo ładnie.
Tak, bardzo ładnie.
Cześć, Mia! No chodź! Chwila!
Forever and ever. Me and my girls,
Za przyjaźń!
Za
przyjaźń! Dobrze. Dla ciebie, Emma.
O, jaka słodka. Ja też mam coś dla ciebie.
Ja też.
Dzięki, Mia, urocza.
Stefani, jakie to miłe! A teraz zaczynamy akcję przyjaźń.
Downs, just call my name. Best friends forever, forever and ever. No, no, no matter what, we stick together. Best friends forever, forever and ever. Me and my girls, we're best friends forever. Sometimes we all get scared. Sometimes we all feel sad.
Ale słodziak.
You need a friend.
Nie!
Forever, forever and ever. No, no, no matter what, we stick together. Best friends forever, forever.
Leć, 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 leć!
Best friends forever. Me and my girls, best friends forever.
O, Oliwio, to takie romantyczne.
O, jakie to piękne!
Fantastyczne.
Cudny pomysł!